Ok, lista rzeczy do zrobienia. Łazienka. W łazience kibelek zabudowany na stelażu, umywalka na półeczce takiej żelbetowej, lustro, płytki, to wiadomo, ale najpierw właśnie zestawy podtynkowe do prysznica, do umywalki i tak dalej. To mniej więcej coś takiego. Kuchnia, czyli wyspa, żelbet. Tutaj taki blacik po tej stronie też żelbet. I to by było mniej więcej na tyle, jeżeli chodzi o kuchnię na początek. Centralny odkurzacz na parterze już, żeby były, ale to jak usunę kaloryfery, to się biorę za centralny odkurzacz. A kaloryfery będę robił, jak się zrobi troszkę cieplej, to je po prostu powycinam, nie? Powywalam, bo mi nie będą potrzebne, mam podłogówkę. Ale w tym momencie nie mam podłogówki na piętrze, a siedzę na piętrze, więc no, muszę używać kaloryferów, żeby sobie tam wyżej podgrzewać. Co tutaj dalej? Dach. No dach to grubszy temat, to może do tego później wrócimy. Następna sprawa to jest sufity, bo są krzywe troszkę i chcę oświetlenie na nich zamontować, więc trzeba je doprowadzić do takiego stanu. No muszę też zastanowić się, bo to LEDy mają być wszędzie, jakieś takie paski LEDowe najróżniejsze po tych sufitach i muszę sobie, jeszcze nie mam koncepcji do końca na te sufity. No ale ogólnie trzeba je wyprostować, bo są powyginane. Potem oświetlenie właśnie, no to to się wiąże jakby jedno z drugim. No i potem tynki też tutaj na parterze wszystkie, czyli jak już nie będzie kaloryferów i jak już będę miał te sufity i oświetlenie zrobione, czyli kable wszystkie poprowadzone, wszystkie gniazdka, znaczy tak, no, wyłączniki wszystkie do oświetlenia podmontowane, wszystko, te dwie rzeczy jak będę miał zrobione, to mogę robić tynki. No co, płytki w łazience, płytki na parterze, no to taka rzecz, która jest opcjonalna też. Znaczy no nie, płytki w łazience muszą być, ale na parterze, no to zobaczymy, no to jest jednak koszt. Taki, który po prostu, no da się bez tego żyć i można pewne rzeczy dalej robić, to nie koliduje te płytki z niczym, nie? To jest po prostu wykończeniówka, tak samo jak malowanie ścian czy coś, no to z tym można sobie poczekać.
No i co? I tutaj nam ten dach zostaje, czyli najgrubszy z tematów, bo żeby zrobić dach, no to muszę wyburzyć tam wszystkie ścianki działowe, porozdemontowywać te pomieszczenia, które tam są na górze, bo ich nie będzie docelowo. Jeden cały balkon muszę zdemontować, czyli tam są ściany takie już zewnętrzne. To jest ten, na jednym z filmów, co go oklejam styropianem chyba właśnie, to on idzie do likwidacji. Będzie po prostu wysunięty na zewnątrz. Zrobię sobie taki taras nad werandą, żelbetowy oczywiście. U mnie jest wszystko żelbetowe. No i dach też będzie żelbetowy. <laughs> Będzie dach żelbetowy. Będą na nim ściany nawet od balkonów, od takich tam jakichś podniesionych. Jest projekt w Blenderze, można sobie zobaczyć, udostępniłem. Może nawet dam linka do tego filmu. Na GitHubie jest po prostu pliczek z Blenderem, można sobie wrzucić do Blendera ten pliczek i sobie pooglądać. Prosta sprawa, nie jest to jakieś skomplikowane. Blender jest za darmo, można sobie go pobrać z internetu i sobie ten pliczek odtworzyć i sobie po prostu to pooglądać w Blenderze. Jak ktoś zna Blendera, to tam nawet może lepsze rzeczy z tego porobić. No i to są rzeczy do zrobienia. Takie kurczę na najważniejsze, nie? Do zrobienia jak na razie. Ten dach to jest znak zapytania, nie? Bo no finansowo głównie, bo to będzie koszt spory. A tutaj są schody w trakcie realizacji. No. I co z dachem się jeszcze wiąże? No z dachem się wiąże to, że jak tam zacznę już działać, to będę te sufity wzmacniał teownikami i będę wycinał dziurę na schody, bo jest za mała w tym momencie dziura na schody. Także to jest trochę jakby w tym temacie dachu też, bo po prostu muszę się najpierw stamtąd wynieść, pozabierać stamtąd wszystko, zanim tam zacznę ciąć, bo to się kurczę kurz robi. Chociaż ostatnio z tą obudową do szlifierki nawet całkiem fajny patent wyszedł. Się nawet bardzo nie kurzyło, bo normalnie to ta szlifierka jak tnie beton, to tak kurzy, że to jest masakra. No, to mniej więcej tyle. Będziemy tutaj po prostu na bieżąco to uzupełniać.